Szybciutki tutorial dotyczący tego, jak w platformie IdoSell znaleźć i zainstalować aplikację SnapClick.ai. Tutaj mamy panel administracyjny mojego sklepu testowego. Żeby znaleźć SnapClicka, wchodzę sobie w Apps, listę aplikacji i usług. Zjeżdżam troszeczkę na dół, znajduję SnapClicka i tutaj mam możliwość zapoznania się z informacjami na temat aplikacji i z zainstalowaniem jej. Ja już mam SnapClicka zainstalowanego. Następnie w menu klikam towary. I tutaj pojawia się dodatkowa funkcja, czyli dodawanie tła do zdjęcia towaru. Wygląda to w ten sposób. Tu mam jakieś swoje już wcześniej wykorzystane zdjęcia. Mogę też dodać nowe albo wybrać produkt bezpośrednio z katalogu sklepu. I powiedzmy, że interesuje mnie ten zestaw PlayStation VR. Mogę wybrać jedno z przypisanych do tego produktu zdjęć i normalnie pracować sobie dalej z aplikacją SnapClick.ai. Już wygenerowane zdjęcie z odpowiednio zmienionym tłem mogę również dodać bezpośrednio do produktu. Muszę znaleźć odpowiedni produkt na liście. Klikam wybierz i obraz zostaje dodany. Mogę to później sprawdzić, wchodząc znowu w towary, w listę towarów, znajdując odpowiedni towar na tej liście, tutaj, i przeglądając przypisane do niego zdjęcia. Proszę bardzo.